Tomaszu, w pierwszej kolejności gratulacje z tego faktu, że zostałeś w dniu dzisiejszym wiceprezesem Stowarzyszenia Miłośników Broni Palnej. No i w tej chwili nie wiem, jak do ciebie zwracać się, czy panie prezes.
Tomasz, Tomasz.
No właśnie, czy Tomku, czy prezesie?
<laughs> Jesteśmy na ty, Andrzejku, więc nie ma problemu, możemy. Nie, musisz zwracać się do mnie normalnie Tomasz, więc mimo że jestem wiceprezesem, to jest tylko tytuł, który dzisiaj dostałem. Zresztą bardzo zaszczytny, także za niego bardzo dziękuję. Natomiast jeżeli chodzi o stowarzyszenie, ja do stowarzyszenia trafiłem bardzo niedawno, bo tak naprawdę 2 miesiące temu Zdzisław Bęczkowski mnie wprowadził tutaj do tego stowarzyszenia. I szczerze mówiąc, że mam bardzo szerokie plany rozwojowe, jeżeli chodzi o całe to stowarzyszenie, bo nawet po dzisiejszych rozmowach z osobami, które są w stowarzyszeniu, jest takie oczekiwanie rzeczywiście w dużym stopniu na to, żeby rozszerzyć tą działalność, żeby zwiększyć imprezy, żeby zaprosić dystrybutorów różnej broni na jakieś pokazy i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj jesteście wy z nami jako ta pierwsza telewizja, bo to jest pierwsze walne zgromadzenie, więc teraz chłopaki przyjeżdżacie na każdą imprezę, jak to się mówi. <clears throat> Idąc dalej, jeżeli chodzi o stowarzyszenie, no to tak, pasja do broni też pojawiła mi się jakieś 2 miesiące temu. Wcześniej jakoś specjalnie się nią nie pasjonowałem, aczkolwiek byłem harcerzem i jak byłem harcerzem, jakieś 14-15 lat miałem, pamiętam, to jeździłem też na różnego rodzaju turnieje, gdzie całkiem nieźle strzelałem z wiatrówki. Nawet udało mi się uzyskać pierwsze miejsce na jakimś turnieju, ale to właśnie harcerskim. Później to zaprzestałem, a ze względu na to, że rozwój firmy jednej, drugiej, prace no raczej dosyć ciężkie, więc doszedłem do momentu po tych paru latach, że czas zadbać o siebie, zadbać o swoje pasje, zacząć się organizować troszeczkę, więc myślę, że będziemy akurat stowarzyszenie rozwijać, aczkolwiek na ostatnim Klubie Integracji Europejskiej umówiłem się z Anią, że będziemy też grali w golfa, ale to już będzie dla Ani nagrane, <laughs> więc będziemy rozmawiać o Ani.
No właśnie, Tomku, nie mogę ciebie, nie, to znaczy, może już nie będę ciebie pytać, jeżeli mogę nie zapytać, ale jednak chciałbym zapytać u ciebie, skąd znajdujesz tak dużo energii, dużo czasu, aby z jednej strony prowadzić tutaj kilka firm, bo z tego co wiem, ty również masz tutaj za sobą i branżę beauty, i branżę reklamową tak naprawdę, będąc zarazem członkiem Klubu Integracji Europejskiej, zazwyczaj na wszystkich balach i galach Klubu Integracji jesteś obecny, co oczywiście nas wszystkich cieszy z racji tego, że i Telewizja ATV również jest członkiem Klubu Integracji, ale z jednej strony teraz obejmujesz kolejne stanowisko właśnie wiceprezesa właśnie stowarzyszenia. Powiedz, skąd właśnie masz tak dużo czasu, a właśnie jeszcze nie wymieniłem w tym przypadku, że jesteś kochającym ojcem właśnie kilku córek.
Jednej córki.
A jednej córki, a ja przepraszam, to widocznie
<laughs> <laughs> Jednej córki, tak, dokładnie tak. Ale zaczynając od początku, od twoich pytań, To muszę Ci powiedzieć, że tak bardzo często rzeczywiście na galę Klubu Integracji Europejskiej zacząłem pojawiać się dopiero od 2 lat. Mimo że jestem członkiem klubu od 17 lat. Statuetek mam od Basi Jończyk bardzo dużo, i Bizony sukcesu, i Akademia Dobrego Stylu, i różne inne wyróżnienia związane właśnie z Klubem Integracji Europejskiej. Natomiast niestety nie znajdowałem czasu na to, na te gale.
No właśnie, właśnie 17 lat.
I teraz dopiero jakieś 2 lata temu podjąłem decyzję, kiedy już rzeczywiście dosyć fajnie rozwinęły mi się te wszystkie działalności i te firmy. Aktualnie zajmuję się tylko koordynacją tych wszystkich spółek, czyli zatrudniam profesjonalistów, zatrudniam świetnych ludzi, którzy pomagają mi w prowadzeniu tych firm. I ja jako człowiek, który stworzył to wszystko, w końcu znalazłem czas na to, żeby coś zacząć robić dla siebie i spotykać się z fantastycznymi ludźmi, bo znam tych ludzi wszystkich przez telefon, panie Michale, panie Mariuszu, panie Zdzisławie, panie Andrzeju, natomiast nigdy face to face nie mieliśmy czasu się spotkać ani okazji. Więc pomyślałem, że czas najwyższy zacząć poznawać tych ludzi indywidualnie i oprócz tego, że spotykaliśmy się w sferze biznesowej, to te rozmowy takie na różnego rodzaju galach jednak są troszeczkę inne niż czysto biznesowe. Wtedy poznajemy się trochę bardziej, bardziej zaczynamy rozmawiać o różnego rodzaju prywatnych sprawach i tak dalej, i tak dalej. I to jest fantastyczne, bo ludzie się poznają w takich momentach. Więc wracając do twojego pytania, jak znajduję na to czas?
Na to wszystko i na rodzinę, i na biznes.
Na to wszystko. Ja myślę, że to jest kwestia organizacji. Powiem Ci, że jestem mega zorganizowanym człowiekiem i bardzo lubię się dobrze organizować. Ludzi, którzy ze mną pracują, też od samego początku tego uczyłem, żeby ta organizacja pracy rzeczywiście była dobrze zrobiona, bo wtedy znajdziemy czas na wszystko. Tak? Znajdziemy czas na zorganizowanie sobie pracy, wysłanie oferty, przygotowanie oferty, a po pracy zawsze miałem taką domenę wśród swoich pracowników też, że musimy oddzielać pracę od życia prywatnego i musimy znajdować również czas na to, żeby to życie prywatne prowadzić. Ja kierowałem się tą zasadą zawsze, mimo że nie zawsze mi się to udawało na samym początku prowadzenia firmy, bo pracowałem nawet po 16 godzin. Pamiętam czasy, kiedy przyjeżdżałem do domu o 2 w nocy, a już o 6 rano wychodziłem z powrotem do pracy. No ale całe szczęście te czasy się skończyły i mogę sobie teraz tak fajnie podzielić wszystko, że mam czas na rodzinę, mam czas na pracę, mam czas na znajomych, mam czas na przyjaciół, więc Ale myślę, że no, trzeba osiągnąć pewnego rodzaju, może nie chodzi o status materialny, ale bardziej mentalny, że po pewnym czasie, w pewnym wieku zaczynamy doceniać inne rzeczy. Musimy zacząć równoważyć swoje życie prywatne łącznie z życiem biznesowym i jest takie powiedzenie, że pieniędzy do grobu nie zabierzemy, więc przyjaźnie różnego rodzaju bądź jakieś fajne relacje zawsze pozostaną. A idąc dalej w tego rodzaju relacjach, no to prawda jest też taka, że poznajemy ludzi, bardzo fajnych ludzi. Na przykład dzisiaj jesteśmy na Stowarzyszeniu Kolekcjonerów, Miłośników Broni Kolekcjonerskiej. Fantastyczni ludzie, bardzo fajna, bardzo, bardzo fajna sprawa, bardzo ludzie z różnych branż, czyli mamy tutaj radców prawnych, mamy lekarzy, mamy różnego rodzaju osoby. Nawet spotkałem dwóch ludzi, którzy zajmują się reklamą, więc już się wymieniliśmy wizytówkami, moja branża.
Twoja branża.
Więc tak jakby tutaj na tej płaszczyźnie będziemy się rozwijać. No i tyle, jeżeli chodzi właśnie o to znajdowanie czasu.
Tomaszu, twoim zdaniem, na czym polega największy sukces właśnie w twoim biznesie? Oraz drugie pytanie, kiedy prowadzisz biznes, jakimi cechami etyki kierujesz się przy prowadzeniu biznesu?
Oj, zadałeś dwa pytania. Powiem Ci tak. Pierwszy, jeżeli chodzi o sukces. Powiem Ci, że nie chciałbym go oceniać z perspektywy swojej, bo uważam, że to jest coś, na co się pracowało lata, a czy to jest jakiś sukces, to chciałbym, żeby ocenili inni. Także to, jeżeli chodzi o to. Natomiast jeżeli chodzi o etykę. Wiesz co, w zeszłym roku otrzymałem statuetkę Akademii Dobrego Stylu, zresztą z Klubu Integracji Europejskiej. A w wywiadzie powiedziałem, czym się kieruję tak naprawdę przy kierowaniu takiego, przy relacjach biznesowych. To właśnie dobrym stylem. A dobry styl w biznesie to jest przede wszystkim lojalność, rzetelność, uczciwość, konsekwencja w działaniu, takie fajne relacje między partnerami biznesowymi, również zaufanie, bo to wszystko generuje jakieś zaufanie pomiędzy partnerami biznesowymi. I to jest dobry styl prowadzenia firmy. Oczywiście mówię to w dużym skrócie, tak? Natomiast rozwijając te tematy, musielibyśmy jeszcze pogadać może ze 2 godziny. Mógłbym ci o tym wszystkim opowiedzieć, <laughs> co najmniej ze 2 godziny.
Co najmniej chyba.
Ale podstawą w dobrym stylu prowadzenia biznesu są relacje i lojalność i zaufanie w stosunku do partnerów biznesowych, z którymi te biznesy prowadzisz. Bo ja mam przyjemność prowadzić firmę około 20 lat i mam mega dużo fajnych przyjaciół na zewnątrz, różnego rodzaju producentów, czyli bądź pośredników, z którymi rozmawiam sobie do dzisiejszego dnia, choćby na przykład na święta, tak? To nie są tylko relacje biznesowe, ale często jest tak, że dzwonimy do siebie z życzeniami, tak? Co słychać, kurtuazyjne rozmowy, grzecznościowe rozmowy, ale coś, co zbliża nas do siebie. I uważam, że to jest też dobry styl To nas pokazuje, to nas generuje, jeżeli chodzi o osobowość, która ma dobry styl w prowadzeniu biznesu. Nie będę się wypowiadał co do dobrego stylu na przykład w modzie, bo to już nie jest moja branża, aczkolwiek w Klubie Integracji Europejskiej teraz na gali były świetne pokazy mody, więc na moje laickie oko mogę powiedzieć, że pokazy mody były naprawdę w świetnym stylu i bardzo fajnie, bardzo, bardzo fajnie pokazane. No i tyle, a musimy się umówić na dłuższy wywiad, to poopowiadam Ci doświadczenia moich 20 lat i myślę, że musisz sobie zarezerwować co najmniej jeden wieczór z dobrym drinkiem i z winkiem, możemy sobie posiedzieć, porozmawiać. <laughs>